Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, gromadzimy się, aby rozważać to Boże Słowo, aby się nad nim po prostu zatrzymać. Najpierw fragment Księgi Rodzaju. Czytaliśmy o nieposłuszeństwie pierwszych ludzi i o tej właśnie postawie. Najpierw postawie z psychologii, czyli niewiasta podała mi owoc, to go zjadłem. Tak jakby nie mógł sam zadecydować. Jeśli jestem odpowiedzialnym człowiekiem, to biorę decyzję. Nawet jeśli w czymś niewłaściwym partycypuję, to biorę też za to odpowiedzialność. A nie spycham odpowiedzialność na drugą osobę. A niewiasta mówi, wiąż mnie z Piotrem. Zgadza się. Szatan kusi. Zgadza się. Ale decyzję podejmuje każdy z nas sama, sam. I trzeba mieć tego głęboką świadomość. Podejmujemy sami. Diabeł za ciebie czy za mnie nie robi niczego. W sposób mega inteligentny kusi i próbuje zwieść. Zgadza się. Ale decyzję muszę podjąć ja. Mogę powiedzieć, nie wchodzę. A mogę wejść. To ode mnie zależy. I to jest to niesamowicie ważne doświadczenie i wracamy do tematu z wczorajszej homilii, do wielkiej miłości Boga do człowieka. To, co wczoraj wspominałem, dziś też przypomnę, szczególnie, że trochę dzisiaj jest więcej słuchaczy, więc przypomnę te słowa Alfonsa Nossola, byłego seniora biskupa diecezji opolskiej, który na kongregacji odpowiedzialnych Ruchu Światło Życie wołał takim bardzo intensywnym głosem, że Bóg, mimo iż jest to prawda wiary, nie stworzył człowieka ex nihilo, ale ex caritate, czyli nie z nicości, ale z miłości. I nawet jeśli nie miał żadnych komponentów, kiedy stwarzał, to to nie jest ważne, tylko to, że powołał nas do istnienia z miłości. I to, że nas powołał z miłości do istnienia, dzisiaj jak gdyby nam się przypomina w dzisiejszym fragmencie Księgi Rodzaju. Bo człowiek nie posłuchał Boga, zgrzeszył. Zobaczyli, że są nadzy, przyoblekli się w opaski, no i chowali się przed Bogiem. Przedtem byli nadzy, nie chowali się przed Bogiem. Nagle się schowali. To jest to niesamowicie ważne doświadczenie, że kiedy czynimy źle, to się chcemy schować.
Że nie potrafimy czegoś przebić. Oczywiście bywa czasami, że może nie być zła, ale ludzie tak czy tak czegoś nie rozumieją. Ale bywa czasami, że jednak zło chowamy. Wstydzimy się, żeby coś złego się ujawniło, więc chowamy. I nie chodzi, tak jak mówiłem na konferencji, żeby emanować opowiadaniem zła, które się wydarzyło czy wydarzało, bo przecież to nie jest najważniejsze, żeby mnożyć ilość złych czynów, które się dokonały, ale by rzeczywiście pokazywać na dobro. I to dobro od razu widzimy. Pan Bóg mówi od razu: wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę. Maryja, niepokalana figurka w obrazach przedstawiona jako ta, która stoi na globie, dusząc łeb szatanowi, wężowi. I to jest to doświadczenie, że Bóg od razu, można powiedzieć, w ripoście na grzech postawił cherubów, żeby już ludzie nie zjedli z drzewa nieśmiertelności. Także z drzewa życia zjeść go i żyć na wieki. Więc nie dał im tego. Ale zapowiedział od razu Zbawiciela, że potomek niewiasty zmiażdży głowę szatanowi. To jest ta tak zwana protoewangelia. Pierwsza Ewangelia, pierwsza dobra nowina o zbawieniu. Zaraz jako riposta na grzech człowieka. Z jednej strony zamknięcie bram raju, żeby człowiek nie skorzystał z drzewa życia, bo to życie przywraca nam dopiero poprzez swoje śmierć i zmartwychwstanie, poprzez Paschę, Chrystus Pan, kiedy przychodzi na świat, by dokonać naszego zbawienia. Więc przywraca nam też nieśmiertelność, że nasze śmiertelne ciała zostaną wskrzeszone z martwych. Ale od razu dostajemy zapowiedź Zbawiciela. To jest riposta kochającego Boga na naszą niesforność, na nasz grzech, na naszą słabość. Nie bezlitosna kara, zapowiedź Zbawiciela. To każe nam też podjąć niejedno rozmyślanie we własnym życiu w tym kontekście. Jaka jest moja postawa wobec męża, żony, wobec dzieci, może czasami wobec żyjących rodziców. Jaka jest nasza riposta na to, w jaki sposób odpowiadamy na ten konkret, na tą konkretną sytuację, jakiegoś bólu, który nam został zadany. Czy chcemy ukarać drugą osobę, czy chcemy jej dobro?
Bóg co prawda oddzielił człowieka na ten moment od drzewa życia, ale zapowiedział zbawienie. Nie zostawił nas zupełnie z niczym. To się dopiero miało po latach trwania historii zbawienia dokonać, kiedy w ludzkim ciele przyszedł nasz Pan Jezus Chrystus. Jak powie nam list do Galatów, gdy nadeszła pełnia czasu, czas się wypełnił, bo przyszedł Zbawiciel. I my żyjemy, siostry, bracia, w tym czasie Zbawiciela, w czasie Kościoła, który tą prawdę, tą obecność, to zbawienie uobecnia w czasie każdej mszy świętej. Mówimy o uobecnieniu zbawczego dzieła, bo tajemnica zbawienia dokonała się raz na zawsze. Nie powtarzamy ofiary krzyża ani zmartwychwstania. My ją uobecniamy. Tą godzinę śmierci, zmartwychwstania uobecniamy w Eucharystii. Dlatego nic nas tak nie zbawia, jak msza święta. I czy się to komuś podoba, czy nie. Trzeba to też powiedzieć fanom parom przechadzek po górach, po pięknych terenach, że tak nie zbawi jak Eucharystia. Bo w niej my się tylko podpinamy. Pod ofiarę Chrystusa składam Ojcu. W każdej innej modlitwie jestem ja i Bóg. W Eucharystii jest Jezus i my, i Ojciec. Dlatego my się tylko podpinamy pod ofiarę Zbawiciela. Wchodzimy w nią, utożsamiamy się z nią, ale to On nas w niej zbawia. Dlatego nie ma większego kultu i nie ma ważniejszego momentu na zbawienie człowieka, jak Eucharystia. Dlatego w nią wchodzimy, dlatego z niej chcemy zaczerpnąć. No i widzimy tę pewną spuściznę. Bo spuścizna dla ojca kłamstwa, który zwiódł ludzkość, to jest właśnie to, że potomek niewiasty zmiażdżył mu głowę i jego królestwo zostało pokonane na zawsze. Jest już wielkim przegranym. Choć do końca czasu, do dnia paruzji, będzie kąsał ludzkość. To już definitywnie przegrał. Spuścizna niewiasta, obarczę cię niezmiernie wielkim trudem twej brzemienności. W bólu będziesz rodziła dzieci. Ku twemu mężowi będziesz kierowała swe pragnienia, on zaś będzie panował nad tobą. I niektórzy może chcieliby zobaczyć, że to jest o panowaniu mężczyzny nad kobietą. Ale zobaczmy, że to jest spuścizna czego? Grzechu.
Pan Bóg mówi, efektem twojego grzechu będzie między innymi panowanie mężczyzny nad kobietą. To nie jest mój wybór. To jest spuścizna waszej nędzy, waszego grzechu. Dlatego święty Paweł w tym zestawieniu mężczyzny i kobiety jako Chrystusa i Kościoła, oblubieńcy, oblubienicy, pierwszym zdaniem w liście do Efezjan mówi, bądźcie sobie wzajemnie poddani w bojaźni Chrystusowej. Potem mówi o poddaniu kobiety mężczyźnie, a mężczyzna ma oddawać życie za kobietę. Ale wcześniej mówi, bądźcie sobie wzajemnie poddani w bojaźni Chrystusowej. Bo to jest właściwy wymiar chrześcijańskiego małżeństwa. Nie panowanie jednej płci nad drugą. To jest kopnięte. To jest po prostu chore. To jest po prostu efekt grzechu. I Księga Rodzaju nam to dobitnie pokazuje, że kobieta słyszy to jako spuściznę, że źle zrobiła, że mężczyzna będzie nad nią panował. Jako spuścizna grzechu. To nie jest spuścizna miłości. To jest spuścizna grzechu. I spuścizna druga dla mężczyzny. Ponieważ posłuchałeś swej żony, zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem, mówiąc, nie będziesz niego jeść. Przeklęta niech będzie ziemia z twego powodu. W trudzie będziesz zdobywał z niej pożywienie dla siebie po wszystkie dni twego życia. No właśnie. Cierni oset będzie ci ona rodziła. Czasami dosłownie dla tych, którzy uprawiają rolę, a czasami niedosłownie, kiedy w pocie czoła mają zdobywać pożywienie. Oczywiście ktoś może powiedzieć, no, ale są tacy, którzy wcale w pocie czoła nie zdobywają pożywienia, tylko albo kradną, albo robią przekręty, czy inne rzeczy robią, żeby nie pracując się nieźle obłowić. No ale oni staną ze sprawiedliwości przed Panem Bogiem i będą musieli zdać sprawę. Cała banda oszustów i malwersantów będzie kiedyś musiała stanąć przed tronem Bożym i powiedzieć, czemu krzywdzili inni, by mieć szybkie zyski. Nikt nie odejdzie z życia do wieczności bez konkretu zdania sprawy ze swego życia. Konsekwencja wyborów. Nie kara za wybór. Konsekwencja wyboru. Grzeszyłem, dlatego konsekwencją są różne rzeczy, które mnie dotykają. Nie kara ze strony Pana Boga, bo Bóg jest miłością, bo Bóg zapowiada. Potomek niewiasty zmiażdży głowę węża. Zapowiada, przyjdzie Zbawiciel, w nim dostąpicie wiecznej szczęśliwości. Jeśli go przyjmiecie oczywiście.
Bóg nie zbawia nikogo automatem. A przyjąć Jezusa to jest pozwolić Mu się dać prowadzić, aby kierować się Bożym Słowem w życiu i postępować zgodnie z Jego nakazami, zgodnie z Ewangelią, by żyć światłem Ewangelii na co dzień. To niezmiernie ważne, byśmy w taki sposób chcieli żyć i działać. I Ewangelia. Rozmnożenie chleba w wersji Markowej, kiedy Bóg lituje się nad swoimi słuchaczami. Tak wspólnie żeśmy o to zadbali, boście, kochani, zapłacili za rekolekcję. Dom rekolekcyjny działa pełną parą, przy pełnej oczywiście. No i dostajemy jeść, więc nikt po posłuchaniu słowa czy konferencji musi głodny odchodzić, bo zaraz będzie obiad. Może jeszcze nie tak już w tym momencie, ale za już niedługi czas. Ale też i choćby kawa czy ciastko, herbata, którą możemy też mieć w trakcie. Bóg dba o człowieka i wyraża to też w taki bardzo ludzki sposób. Bo zadbanie o głodnych ludzi pokazuje, że jego troska nie jest tylko zbawienie. Głoduj, ale ja cię zbawię. Umrzyj z głodu, ale ja cię zbawię. <laughs> Cieszę się, że będziesz zbawiony, ale teraz umieraj z głodu. No nie, bo rozmnożył chleb, tak, po to, by ludzie głodni nie posłabli w drodze do domów, tylko żeby silni wrócili do domów. To jest troska Boga. I pozwolę sobie zacytować krótki fragment z Ewangelii paralelnej, z innego ewangelisty, kiedy na to pustkowie, kiedy Chrystus się lituje, Jezus mówi według innego opisu ewangelisty, innego mówi: wydajcie im jeść. Na co chłopcy mówią? Mamy ino 5 chlebów i 2 ryby. Cóż to dla takiego tłumu? Ale Pan Bóg mówi, wydajcie im jeść. I już ta Ewangelia dzisiejsza mówi, że te chleby wziął i te chleby rozmnożył. Te ryby rozmnożył. Czyli wziął, można powiedzieć, ten lichy nasz współudział. Zobaczmy, w Eucharystii nie ma jakiegoś duchowego. Duchowa obecność Chrystusa w Eucharystii jest ściśle związana z przemienieniem chleba w ciało, wina w krew.
Mamy ludzkie komponenty wyhodowane w ziemi, uprawianej ziemi, owoce ziemi i pracy rąk ludzkich, jak to mówimy się, kiedy przygotowujemy na ołtarzu chleb i wino. I to jest to doświadczenie. I tak samo w pracy nad sobą. Bóg daje łaskę, ale mówi, wydajcie im jeść. Zadbaj też o ludzkie komponenty. To, co gdzieś tam było pokazane w konferencji. I skorzystania z tego, z czego mogę skorzystać, aby sobie dać pomóc. By nie tylko powiedzieć, niech to wszystko Bóg załatwi. Myślę, że trochę powierzchownie czasami, nie mogę oceniać, więc może nie będę oceniał, ale tak mi się wydaje, że czasami mogą mieć pokusę powierzchownego przyjęcia słów ojca Dolindo. Panie, Ty się tym zajmij. Tak, a ja się legnę na łóżku, wezmę sobie pilot i sobie będę oglądał telewizor, nie? Bo Pan Bóg się zajmie, więc ja mogę leżeć nie robię. Ty się, Panie, tym zajmij, jutro rodzina ma zjeść obiad, ale nikt z nas go nie będzie gotował. No, Panie, Ty się tym zajmij. Garnki mają być pełne. No, ruszaj się, tak? No więc właśnie, więc można też i w taki sposób czasami, oczywiście ściągnąłem to tak, jak jest mowa o jedzeniu, do kwestii jedzenia, ale myślę, że chodzi mi głównie o kwestię tego, że duchowo proszę o pomoc Pana Boga, by uzdrawiał to, co we mnie jest poranione. Ale co trzeba i warto przepracować, to trzeba i warto przepracować. I warto z tej ludzkiej pomocy po prostu korzystać. To, co było na tym jednym z ostatnich slajdów, żeby skorzystać z tej różnorodnej pomocy, dzięki której mogę mocniej stanąć na nogi. Tego Pan Bóg też chce, bo wykorzystał te kilka bochenków chleba i te kilka rybek. Miałby moc stworzyć i nakarmić tłum czego? Bo takim była. Słabym ludziom pokazał. Twój udział, człowieku, też jest ważny. Moja moc się w tym okazuje, ale twój udział też jest ważny. Nie pomiń go. Nie pomiń pracy nad sobą. Nie pomiń korzystania z pomocy, która jest na zewnątrz. W różnych wspólnotach, przychodniach, czy tak dalej, i tak dalej. To jest to doświadczenie. Wydajcie im jeść. Żebyśmy też korzystali z tego, co jest ludzką pomocą. Nie uważali, że mamy zrobić to tylko, że oddać Panu Bogu. Dlatego myślę, że tu niech puentą, zakończeniem tego dzisiejszego rozważania będą słowa świętego Ignacego z Loyoli, który zawsze zwykł mówić: oddawaj Bogu wszystko, tak jakby wszystko zależało od Niego. Włóż we wszystko jak największy wysiłek, jakby wszystko zależało od Ciebie.